Witajcie, tutaj Mikołaj. Dziś zadam wam pytanie, czy wiecie, co to jest energia? Energia jest wokół nas. I czy wiemy, jak działa na przykład telefon? Jak komunikujemy się przez telefon? Czy wiemy, jak działa telepatia? Czy wiemy, jak działa energia? Mówi się, że wszystko jest energią. Używamy tego słowa energia do mnóstwa rzeczy. Ale dzieci mają mnóstwo energii. Ale ktoś jest naenergetyzowany. Ale się dzisiaj jesteś super naenergetyzowany albo jesteś bez energii. Używam tego słowa, ale kto tak naprawdę wie, co to znaczy? Energia jest wokół nas. Energia jest wszędzie. Wszystko jest energią. Tworzymy myślą, słowem, uczynkiem. Energia jest we wszystkim. Wszystkim tworzymy. Od nas zależy, co stworzymy. I czy damy się zaprogramować innym, którzy chcą użyć naszej energii do swoich celów. Więc warto się nad tym zastanowić. Energia życiowa. Jak przebywamy w naturze, to czujemy nie zawsze, ale czujemy się lepiej. Albo potrzebujemy spędzić tam więcej czasu, żeby się poczuć lepiej. I mówimy też często, że jesteśmy doenergetyzowani albo uspokojeni. Kiedy jesteśmy na wyższym poziomie wibracji, jesteśmy spokojniejsi. Kiedy jesteśmy na niższym poziomie wibracji, czujemy się bez energii, czujemy się okradzeni z energii, to wtedy jesteśmy poddenerwowani. A kiedy jesteśmy na wyższym poziomie, jesteśmy z automatu spokojniejsi. Czujemy to połączenie. Czujemy połączenie ze wszystkim, co żyje. Z całą roślinnością, z kamieniami, z gają, ze zwierzakami. Czy zwierzęta rozgrzebują swoje rany? Czy zwierzęta, jak im się pomaga, wracają potem do tych schematów starych myślowych? Nie. Zwierzęta żyją tu i teraz. I jak uwolni się je od traumy, to są szczęśliwe, są radosne, mają dużo energii. Są tutaj, obecne. Chyba że potem znowu ściągną na przykład z właściciela jego problemy. I potem już nie są takie szczęśliwe. Dopóki znowu się nie oczyszczą. Dopóki nie odreagują, dopóki nie otrzymają znowu pomocy, dzięki której wrócą do siebie. A z ludźmi jest trochę inaczej. Bo ludzie lubią wracać do swoich problemów. I dają się łatwo programować.
Nawet łatwiej niż cała inna natura. Bo jesteśmy nieobecni. Jeśli jesteśmy i kiedy jesteśmy nieobecni, to wszystkie inne programy wchodzą, działają na naszą podświadomość. I potem działamy na zasadzie tych programów i sobie kompletnie z tego nie zdajemy sprawy, dopóki nie wrócimy do siebie, nie wyciszymy się, wrócimy do swojej świadomości. Mówię szybko i nie wiem, czy mnie zrozumiecie. No ale tak mam. Pracuję nad tym i do przodu. No. Więc naprawdę bądźmy uważni. Jesteśmy istotami światła i jesteśmy istotami ciemności. Kiedy zamykamy oczy, dlaczego mamy spajane, że się mamy bać? Mamy się bać ciemności, tak? Bój się ciemności, złe wychodzi z ciemności. Cokolwiek jak to nazwać. A czym jest ciemność? Jak się rodzimy, to gdzie się pojawiamy? W ciemności, tak? W brzuchu matki, w jajku, gdziekolwiek, skądkolwiek indziej powstaje życie. Z ziemi. Nasionko musi być w ziemi, żeby wykiełkować. Musi być w tej ciemności. Jak zamykamy oczy, jak się uspokajamy, jak idziemy spać, żeby się zregenerować, to przecież jak mamy zamknięte oczy, to jest ciemno. Więc zaakceptujmy tą ciemność, tą prawdziwą ciemność. Oswójmy się z ciemnością i ze światłem. Gdyż potem wszystko idzie do światła. Wszystko służy światłu. To, o czym się mówi o demonach, czy o innych rzeczach, upadłych aniołach, to jest upadłe światło. I to jest zupełnie co innego. I też trzeba to zobaczyć i wysłać je do matki, do prawdziwej ciemności, jeśli nie chcą iść do światła. Gdyż wtedy wrócą do swojego całkowitego źródła. Te, które się pogubiły i potrzebują kogoś, by pomóc im się odnaleźć. To jest jeszcze a propos zaakceptowania swojego cienia. Ale wracamy do tego, że wszystko jest energią. I nasze słowa, czyny, emocje, myśli są energią. I to, na czym się skupiamy, to zasilamy. Zasilamy tą energię i tworzymy. Jeśli chcemy pokoju, to skupmy się na pokoju zamiast na wojnie, albo na zaprzestaniu wojny. Nie wojnie. Nie wojnie, tylko skupisz się na pokoju. I jesteś tym pokojem. I jesteś tym pokojem cały czas w tym pokoju. W tym spokoju. Gdyż jeśli pojawi się chociaż cień wątpliwości i nagle się zaczniemy bać, no to nie jesteśmy całkowicie w spokoju. Bo też już trochę zasilamy to, czego nie chcemy zasilać.